Mojaolesnica.pl.
Zmieniło się bardzo dużo. Przede wszystkim jest nas dużo więcej. To są szeregi tylko i wyłącznie nasze oleśnickie. Natomiast działamy również w innych miastach okolicznych, tutaj naszych najbliższych. Poza tym, że ja prowadzę zajęcia z tańca nowoczesnego, prowadzą je również moi znajomi, moi koledzy. Mówię o tańcu hip-hop z elementami breakdance'a, prowadzonym przez Krzysztofa Kickę i Michała Prączkowskiego. Jest nas bardzo dużo, jest nas coraz więcej, ale chcielibyśmy, żeby było nas jeszcze więcej, dlatego zachęcamy. Zachęcamy, ponieważ nabory nadal trwają. A przede wszystkim przed nami sezon taneczny, sezon występów tanecznych, który już się rozpoczął właściwie naszym turniejem powiatowym, a nadal trwa. Przed nami wiele występów już od następnych tygodni, do których się mocno przygotowujemy. Do tego jeszcze organizujemy obóz taneczny. Oczywiście zapraszamy dzieci i młodzież spoza naszych szeregów. Obóz taneczny nad morze, to jest obóz stricte taneczny, także nie rekreacyjno, sportowo, muzyczno-plastyczny, tylko stricte taneczny, na którym będzie wielu instruktorów, wielu znanych instruktorów, których może tutaj nie będę wymieniać, ponieważ plakaty dopiero od następnego tygodnia ruszają. Myślę, że będzie o nas głośno i będziemy wszędzie. Będzie można o tym usłyszeć. Przede wszystkim co? Niedługo otwieramy nową salę, naszą salę. Już nie będziemy ćwiczyć na salach gimnastycznych, nie będziemy tutaj robić zamieszania w szkołach, ale będziemy mieli już swoją salę. Co za tym idzie, co za tym będzie szło, to przede wszystkim otwarcie nowych filii, otwarcie nowych gatunków tanecznych, ale i nie tylko, ponieważ będziemy mieli również instruktorów z takich tańców i z takich sportów, rekreacji, jak fitness, zumba, pilates, yoga.
Mojaolesnica.pl.